Halo, witam, ja jestem Marcisław, wy jesteście wy, ale jeżeli dobrze mi się wydaje, to to jest ostatni odcinek Scoobiego Doo, Piramidalnej Zagadki. Jeżeli pamiętam, dokąd miałem iść, bo w sumie... Ej. Dokąd ja w ogóle mam iść? Skończyły mi się tak odrobinę miejscówki. Za to mam wszystkie... Wszystkie?
Podejrzani i wskazówki.
Prawie wszystkie wskazówki. Nie mam tej ostatniej od <clears throat> jakiegoś pana dziadka kombatanta w Maciejówce. Do tej, co się ją dostaje za free i nie mam ostatecznej wskazówki, która będzie za zrobienie wszystkiego. Gdzie mam iść?
Jalla, czyli naprzód.
Poznaję to miejsce.
Ja też. O! Jest pająk. Wyszedł. A potem wrócił. Sfinks.
Dalej, kochani.
Muszę tą kamerę odrobinkę przestawić.
O, jaki ten sfinks wielki.
W Egipcie archeolodzy odkryli wiele sfinksów, ale ten jest największy.
Wielki... No właśnie. Nie ma wejścia? Velma zasłania.
Idziemy, trzeba sprawdzić, co jest z tyłu.
Moglibyśmy to sobie podarować.
Jesteśmy, nic się tu nie zmieniło.
Nadal nie wiemy, co znaczą te symbole. Musi być jakiś sposób na rozszyfrowanie ich.
Te skały się nie liczą, mnie. A co jeżeli pan dziadek weteran obsługuje...
Wracamy na statek.
Świeże ryby?
Racja, Scooby.
Morze, nasze morze, co, Scooby?
Ahoj!
To jest rzeka.
Można wejść.
Ahoj!
Słyszeliście coś?
Ahoj!
Co to?
Głos dochodzi ze statku.
Wyciągnijcie mnie stąd!
Chyba ktoś ma kłopoty.
Podciągnijcie mnie! Klikajcie na rybach i przerzucajcie je do beczek.
4,5.
Kiedy w beczce znajdzie się odpowiednia liczba ryb, ich ciężar podciągnie mnie w górę.
To jest dość proste, bo mamy tutaj tylko dwa miejsca, w których mamy mieć połówkę. Zacznijmy od największego.
Tak?
3 jest 6.
Dobrze.
4 i 1.
Dobrze.
Dobrze!
To nie ma w sumie większego znaczenia w tym momencie już. Mogę je walić tak jak chcę i tak to nie będzie... I tak się będą zgadzać.
Tak trzymać. Jeszcze kilka prób.
Ile ich tam włożyłem?
Tak trzymać. Jeszcze kilka prób.
4, czyli to jest 9.
Tak trzymać. Jeszcze... Dobrze.
To było 8 plus ta jedna to jest 9. 3, 4. Te ćwiarteczki przy koszmarnym mogłyby być problemem.
Tak dobrze.
Chociaż mi się też nie wydaje.
Dzięki, przyjaciele. Wybawiliście mnie z nielada opresji. Jakiś zabandażowany łobuziak wepchnął mnie do ładowni.
Ale...
Mumia?
Rzeczywiście wyglądał jak mumia. Zjawiliście się w samą porę. Radziliście sobie z linami jak wytrawni majtkowie. Nazywam się Ismael Maszt. Przewożę różne towary na drugą stronę Nilu.
Ishmael.
Co teraz ma pan w ładowni?
A to i owo. A wy co porabiacie w tej części świata?
Wieloryba.
Zbieramy informacje na temat tej dziwnej mumii.
Tej zabandażowanej kukły? Ostatnio cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Widziałem, jak jacyś ludzie robili wykopy wokół ruin. Nieciekawe typki, to pewne.
Może nam pan pokazać, gdzie dokładnie są te ruiny?
Chcecie, to zabiorę was na drugi brzeg. Wskakujcie na łajbę. Co?
Co?
To znaczy, wsiadajcie na statek.
Hej, pogoda wprost wymarzona na rejs. Razem to będzie jakieś 2,50.
Nic podobnego. Sam straciłem ze 3 kilo.
Ja też.
Kapitanowi chodziło o należność. Przyzwoita cena.
A nie chcę was zostawiać z pustymi rękami. Dam wam coś, co może wam się przydać w rozwiązaniu zagadki. Znalazłem to na nabrzeżu.
Podejrzani i wskazówki.
Kto tak bardzo lubi kosmitów, że kupiłby nalepkę Zatrąb, jeśli jesteś Marsjaninem?
No. Jeszcze ten począteczek i to ta czwóreczka to może jeszcze byłoby coś na kogoś innego, ale no to jest zbyt proste. Ale to takie miało być.
Mamciu, co tu się wyrabia?
Najwyraźniej ktoś prowadzi wykopaliska archeologiczne.
Ej, ciekawe czego szukają.
Czegokolwiek by nie szukali, coś mi mówi, że to ma związek z naszą zagadką.
Nie jest to gra na poziomie tego Sherlocka Zbrodni i Kary. Co to było?
Co to za badziewie?
Węgiel.
Można nim pisać i rysować. Weźmy go ze sobą.
Węgiel. Węgiel. <gasps> Będę mógł przepisać mapę.
Kto tam fajerwerkuje? Jeszcze nas ani razu mumia nie goniła, to jest aż przerażające, jakie to jest dziwne. Chyba gram na normalnym, nie na łatwym, co nie? Na łatwym bym się nie zdziwił, jakby nas nie goniła, ale tutaj? To jest wszystko? Na serio? Tu nic więcej nie ma?
Kiedy obiad?
To twardy orzech do zgryzienia.
Tylko po węgiel tutaj byliśmy.
Kim jest ta tajemnicza mumia?
Wracamy na statek, kochani.
Matko bosko.
Szkoda, że nie znaleźliście tego, czego szukaliście.
Nie wracamy z pustymi rękami.
Ale z pustymi brzuchami.
Bez obawy. Jestem pewien, że jeszcze tu wrócimy.
Tam do czorta, zapomniałem wam wydać resztę. Mogą być egipskie monety?
Na pewno się przydadzą.
To załatwione.
No i <laughs> nie mam w sumie pojęcia, jak wygląda egipski bidon, ale z piramidą to tak trochę zabawnie.
Dalej, kochani, pora się ruszyć.
Ekstra!
Poznaję to miejsce.
Ale on musi mieć kinol pełen piachu. Tak, najpierw może chodźmy z monetą.
Wróćmy do miasta.
Bazar.
Bazar?
To taka wczesna odmiana supermarketu. Wszystko można tu kupić. Nie pogardzę szklaneczką Asir.
Na zdrowie!
Asir to znaczy sok.
Halo! Czy jest tu jakaś obsługa?
Warto wiedzieć. Nie, ale jest pan Janusz i pani Grażyna. Normalna rodzina.
Spróbujmy. Nie ma to jak dobra rozrywka.
Tak!
Dziwnie to działa, że tutaj akurat mamy tylko jeden przedmiot i on od razu jest wyekwipowany, jak go mamy. Co to jest? Tutaj wcześniej był burger, a teraz go nie ma. Teraz jest ta figurka i jeżeli ta kamera nie przestanie mrygać, to ją puknę. Puknąłem.
Żeby zatrzymać migające światełka, naciśnij duży guzik. Dookoła, dookoła, złap mnie, złap! Nagroda woła!
Nie wytłumaczyłeś mi nic, Scrappy. Rozumiem, że muszę to ustawić tak, żeby było z dwóch stron na tej samej tej... No. Na tym samym boksie.
Chyba nie.
Jupi! Udało się!
To jakiś kamulec.
Scooby chrupki!
To lepsze niż Scooby chrupki. Połówka medalionu ze skarabeuszem. Założę się, że to jakaś wskazówka. Ciekawe, skąd się tu wziął.
No to mamy pełen medalion.
To mi wygląda na łamigłówkę.
Nie mogę już grać, co nie?
Tak, moja główka już się złamała.
Co to? Skąd się ta mucha wzięła? Nie da się grać. Chyba że... Jak to działa? O!
Wygraliśmy cheeseburgera! Cheeseburger!
Zeżar. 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 Muszę dwa razy na tym samym klocku nacisnąć. Chyba nie. A, widzę, dobra, te czerwone. Na czerwonym musi być.
Wygraliśmy pudełko Scooby Chrupków.
Scooby-Doo!
Liczy się jako jedno czy parę? I się rozwalił.
Wychodzimy, a mnie nadal kiszki marsza grają.
Dopiero co zeżarłeś. Dopiero co zeżarł burgera. W pizzerii swoją drogą. Ja słyszałem o takich zboczeniach,
Jalla, czyli naprzód.
że w pizzerii podają
Znam to miejsce.
Jasne, Scooby.
makaron,
Wróciliśmy do punktu wyjścia.
ale burger?
Dalej, kochani, musimy działać szybciej niż mumia.
Czy w sumie widziałem w burgerowni pizzę.
No, kochani, mamy zagadkę do rozwiązania.
Rozwiążmy ją przed obiadem. Umieram z głodu.
Przeszukajmy piramidę.
Rety!
Rety.
Znowu ta okropna piramida.
Tak, okropna.
Dokąd teraz?
Na obiad!
Ta mapa była na lewo.
Popieram, Scooby.
Chodź, Fred, zajrzyjmy jeszcze raz do komory sługi. Może coś przeoczyliśmy.
Teraz poproszę węgiel. A, węgiel się połączył z papierem. Dlatego ma taką podstaweczkę.
Mamy serwetkę i węgiel, Fred.
Użyjmy ich do przerysowania mapy.
To był świetny pomysł. Patrz, to chyba ważna wskazówka.
Ale wielki.
Kamień z Pensetty. Ciekawe, co to?
Przekonamy się. Na pewno go znajdziemy, bo mamy kopię mapy.
No to było takie głupie, że aż mi trochę wstyd się z tego śmiać. To mam użyć...
Wracajmy i dołączmy do reszty.
Aj, że tego trzeba użyć.
Ruszmy się, kochani!
Nie zatrzymujmy się. Pamiętajcie, że pozory często mylą.
Dopiero po wyjściu. Że trzeba kursować łudencją na drugi brzeg, zabrać węgiel, wrócić,
Znam to miejsce.
Jasne, Scooby. Wróciliśmy do punktu wyjścia.
zgarnąć mapkę wykopalisk
Dalej, kochani!
i jeszcze raz pojechać. Bo tak mi się wydaje, że mam zrobić.
O, jaki ten sfinks wielki!
W Egipcie archeolodzy odkryli wiele sfinksów, ale ten jest największy.
Gdyby było kilka takich tekstów na przechodzenie między lokacjami, żeby nie były aż takie monotonne.
Wracamy na statek.
Świeże ryby!
Racja, Scooby. Musimy się jakoś przedostać na drugi brzeg.
Może kapitan Maszt weźmie nas na swój statek.
Widzę, że nie dajecie za wygraną.
Tym razem wiemy, za czym się rozglądać.
Za kamieniem!
Wiemy?
Za kamieniem z Pensetty. I tym razem mamy mapę. Rozejrzyjmy się jeszcze raz.
Mam nadzieję, że Scooby trzyma się jeszcze na łapach.
Ja bym się o niego nie martwił, a bardziej martwił się o siebie. Okej, to jest tak. To jak tu są te trzy, to naprzeciwko.
No dobra, Scooby. Kop przy kamiennej ścianie. Według mapy kamień z Pensetty jest właśnie tam.
Scooby-Doo-Doo!
Ale kopię. No i jest.
Dobra robota, Scooby-Doo. Szybko, zabierzmy stąd ten kamień.
No i mamy.
Zabierzmy ten kamień na drugi brzeg.
Myślałem, że będzie trudniej. A to całkiem proste było. Ta mucha może przestać...
Taszczycie ze sobą niezły balast, moi przyjaciele.
To nie żaden balast, tylko wielki kamulec.
Wielki i ciężki.
No, dokładnie.
Zaniesiemy ten kamień do Sfinksa.
Przerwa obiadowa. Wtedy była śniadaniowa?
Dalej, kochani, wrócimy tą samą drogą.
No to do Sfinksa.
Idziemy, trzeba sprawdzić, co jest z tyłu.
Moglibyśmy to sobie podarować.
Czyli oczy i teraz się skończy gra.
Jesteśmy. Nic się tu nie zmieniło.
Nadal nie wiemy, co znaczą te symbole.
Teraz.
Musi być jakiś sposób na rozszyfrowanie ich.
Jak tę grę porównuję do takiego, no, tej pierwszej części z rycerzem i zamkiem, to nie to.
Na pewno.
Patrzcie, te symbole wyglądają identycznie jak te na kamieniu z Pensetty.
Naciskajmy symbole na ścianie w takiej samej kolejności, w jakiej zapisane są na kamieniu.
Okej, ten. Ten. I ten.
Słyszycie? Nareszcie coś się dzieje.
O, zmykajmy stąd!
Tak?
Czemu?
Zaraz, to chyba jakieś wrota.
W dodatku się otwierają.
No.
Za Chiny nie wejdziemy do środka. Mowy nie ma, żebyśmy weszli do środka.
A zmienicie zdanie za 3 Scooby chrupki?
A z trzeciej strony to nie ma tam nic strasznego.
No. O, trzy dostaliśmy. Nie jedną, ale trzy. No to fajnie. Gotowe.
No kochani, czas ucieka.
Czy ta mucha może mi zejść z oczu?
Kurczę, tu nie jest strasznie. Tu jest ciemno i strasznie.
O, strasznie.
Mam latarkę.
Niewielkie to pomieszczonko.
Musi tu być jakieś inne pomieszczenie. Poszukajmy drzwi.
Szukajmy latarki.
Dobrze, że mamy latarkę. Dalej, kochani.
Scooby-Doo-Doo!
Ej, ale bajowska płaskorzeźba.
Ale to twarz jest.
To chyba słońce.
W tej rzeźbie brakuje jednego fragmentu.
Mogę na coś... Ale Lenny Face'a mi strzeliła ta zakazana morda. Spojrzałem się w otchłań i ona mrugnęła. Okej, zobaczmy, co jest w środku.
No kochani, mamy cały medalion ze skarabeuszem.
Sprawdźmy, czy pasuje. To w końcu nie boli. Co ja gadam? Pewnie, że boli.
Pasuje jak ulał.
O kurczę!
To są wrota, a kluczem był medalion.
Pieniądze!
To Telma! Znalazła się!
Nareszcie! Nawet nie wiesz, jak się cieszę, że cię widzę, Velmo. Bałam się, że zostanę tu na zawsze.
To straszne, ale kto cię tutaj zamknął?
O, wszystko stało się tak szybko i niespodziewanie, że nie zdążyłam się przyjrzeć, ale naturalnie mam kilka typów.
No to szukajmy dalej. W końcu znajdziemy winowajcę.
A kto to?
To mumia!
Kto?
Ratunku! Co?
Kto się przebiera za mumię? Wybierz i wskaż na ekranie.
Okej, w tym momencie to już jest straszne pójście na łatwiznę. Nawet pułapki nie zostawiliśmy. Jak tak można? Okej.
Pędzel do malowania. Zaraz, czy nie widzieliśmy już tego miłego odcienia błękitu?
Miłośnik kosmitów na pewno chciałby odzyskać swój breloczek, ale póki co zatrzymamy go jako dowód.
Taka naszywka to bardzo ładna ozdoba. Kto mógł ją zgubić?
Figurka! Ktoś, kto lubi takie rzeczy, na pewno zechce ją odzyskać. Kto tak bardzo lubi kosmitów, że kupiłby nalepkę Zatrąb, jeśli jesteś Marsjaninem?
Czy ta ostateczna wskazówka cokolwiek nam mówi? Chyba nie.
Całe pomieszczenie jest nimi zasypane. To wszystkie skarby Wielkiej Piramidy.
To jest po prostu motyw, który ma być motyw... Inaczej, to ma być cel, a to ma nam wskazywać na tego sprawcę? Niech będzie. No to musi być Rose Gwiazda. Chociaż pan Helmut Schaber, wiecie, no niby Niemiec.
Wybierz podejrzanego, a my sprawdzimy, czy masz rację.
Oto jednak Polak. Państwo Januszowie też, no, sami Polacy. Nie, dajmy Rose. Może się okazać, że nie.
Rose Gwiazda?
Jednak.
We własnej osobie. Rose chciała udowodnić, że kosmici zbudowali piramidy.
Ale na badania potrzebowała funduszy. Najpierw uwięziła Telmę, a potem zaczęła straszyć turystów. Wszystko po to, żeby zgarnąć skarb i nawiać.
Ale stała się nieostrożna. Teraz może liczyć już tylko na pomoc UFO.
Udałoby mi się zrealizować plan, gdyby nie wasze wścibstwo, okropne dzieciaki.
Brawo, zdemaskowaliście mumię.
Kto?
W końcu nam się udało.
Scooby-Dooby-Doo!
Szkoda, że musimy się rozstać tak prędko. Nie miałyśmy nawet okazji pogadać.
Naprawdę strasznie mi przykro, ale czekają na mnie kolejne zagadki.
Na nas też.
A dokąd się teraz wybierasz?
Do Addis Abuby. Podobno znajduje się tam wielki skarb, którego strzeże zombie.
Zombie?
Zombie?
To ty sobie tam jedź, a my zostaniemy tutaj.
<laughs> Nie ma się czego bać. Zombie naprawdę nie istnieją.
Ciągle mu to powtarzam.
To do zobaczenia!
Do widzenia! Uważaj na siebie!
Pa, pa!
No dobrze, dokąd teraz? Do Paryża?
Do Aten?
Do Istambułu?
Jedźmy tam, gdzie nie ma mumii.
I gdzie nie ma duchów.
Ale za to są naleśniki.
Super, Naleśniki.
Do Polski.
O mamciu, to dopiero była przygoda.
O kurcze, tutejszej kuchni inaczej nazwać nie można.
No, nie można.
Zjadł cheeseburgera.
Chodziło mi o mumię.
Mumie? Gdzie?
Gdzie, gdzie?
Coś mi się zdaje, że chłopaki wciąż mają Pietra.
Co?
Ej, nic z tego, stary. Ja nie owijam w bawełnę. Chwytasz? Nie owijam to a propos mumii. <laughs>
Świerszcze?
Może szarańcza.
Niektórzy ludzie wierzą, że w piramidach działają siły nadprzyrodzone.
W każdym razie piramidy robią ogromne wrażenie.
Niektórzy wierzą, że piramidy zbudowali kosmici i używali ich jako platform startowych dla swoich latających spodków.
To mnie nie przekonuje. Myślę, że piramidy zbudowali ludzie na zamówienie faraonów, takich jak Amenhotep.
Fred, znowu zaglądałeś do notatnika Telmy?
Masz na to jakieś dowody?
Ej, zauważyliście, że ten sfinks nie ma nosa?
Widocznie mu odpadł.
Według anegdoty nos odstrzelił Sfinksowi jeden z żołnierzy Napoleona podczas wyprawy do Egiptu.
Chyba miał.
Dobrze, że matka Napoleona lubiła Napoleonki, a nie na przykład ptysie. <laughs>
O kurczę!
Weź przestań, to nie był taki zły tekst.
Miło było, choć trochę się smażyliśmy w tym pustynnym skwarze.
Miło, bo wszyscy przypominaliście mi przekąskę.
Dlaczego?
Bo w tym skwarze smażyliście się jak skwarki. <laughs>
To aż boli.
Żadnych komentarzy? Dowcip był aż tak denny?
No dobra, co dalej?
Tak.
Ale o co ci chodzi?
Dokąd się wybierzemy?
Na obiad!
Nie pamiętam.
Nadal jesteście głodni?
Jaka jest czwarta część?
Ej, na walkę z oszustami zużywa się minimum 5000 kalorii dziennie, Fred.
Gdzie on to wszystko mieści?
No, wiesz...
Cofam pytanie. Wolę nie wiedzieć.
Ej, stary, masz jeszcze gumę do żucia?
Nie.
Nawet pół listka?
Francuskie głosy.
Za późno.
Kudłaty, możesz sobie darować?
Co?
Będą polskie?
Nucenie, zagłuszasz fajną muzę.
Kiedy ja komponuję.
Fred, wszystko wskazuje na to, że w wehikule zagadek trzeba wymienić olej.
Spoko, to się dobrze składa, bo w Egipcie olej jest jednym z ważniejszych towarów eksportowych.
Olej to, bracie, i zostań w chacie.
O kurczę!
No co?
To było drętwe, nawet jak na ciebie.
Nie drętwe, tylko oryginalne.
Jak twój strój?
Właśnie, nazwałbym go strojem kempingowym.
Dzisiaj na takie coś mówi się strój z jarańca.
Nie zadzieraj z chodzącym ideałem.
Chodzący to on jest, ale do ideału mu daleko. Grunge już całkiem wyszedł z mody.
No, kochani, ruszmy się wreszcie.
Jest jeszcze wiele fajnych miejsc do zobaczenia.
To było dobrze powiedziane, czy chodziło o Grincha?
Jeszcze wiele musimy się nauczyć.
A przy drodze widziałem znak do naleśnikarni Al Seco.
Nie wiem, nie znam się.
Naleśnikarnia Al Secco?
To taka sieć. Co wolisz, stary? Naleśniki czy fryty?
Scooby-Doo-Doo!
Jakby tak wziąć naleśnika i do niego fryty, to byłby kebab.
Hej, przyda nam się pomoc w rozwiązaniu tej zakręconej zagadki. Zanim zaczniemy, wpisz swoje imię.
No cóż, tutaj się właśnie kończy gra. To były 3 odcinki, tak? Jeszcze krócej niż mi się wydawało. Nie, chwila, nie sprawdzałem tej gry, sprawdzałem Arkanie, ile trwa. Trwa niby 2 godziny, czyli byśmy zaraz też ją kończyli. Ej. Ła. Kolejna gra, którą... Kolejne dwie gry, które kończymy jednocześnie.
Ej, umieramy z głodu.
Wow.
Powiesz nam w końcu, jak masz na imię?
Nie, bo już powiedziałem. Co się stanie, jak nacisnę wyjdź? A.
Scooby-Doo-Doo!
Hej,
Kate. Ej, ładnie tu wygląda. Szkoda, że ta scena... Dobra, to jest przerysowana scena przy Sfinksie, ale bardzo ładnie wygląda. No, nieważne. Następną grą może będzie coś od Artifex Mundi, zobaczę, co tam mam. A może ruszymy coś od tych, od Dedalików. Edna Harveya na przykład. Zobaczymy. Tymczasem mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie like, jeżeli tak, i do zobaczenia na kolejnej serii, która raczej nie będzie tak raszowana i tak wypchana na rynek jak najszybciej się da, bo ta trzecia część, to jest ostatnia część z tego 2003 roku, co The Learning Company wydało 3 części, to był Zameczek, to było Miasto Duchów i to jest właśnie Mumia.
I one były wydawane tak co parę miesięcy. Widać, że ta była wydana już tak tylko po to, żeby ją wydać. Bo no, brakuje w niej wielu elementów. Ale nieważne. <laughs> Bo już skończyliśmy. Więc tymczasem mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie lajka, jeżeli tak. Do zobaczenia na kolejnej serii. Kochani dzieci Boże. Siema.